Siemka, Freddy.
Wow, siemka, Bonnie.
Widziałeś nocnego stróża? Znowu nie nosi swojego kostiumu.
<laughs> No wiesz, znasz go.
Ta, ale w końcu go znajdziemy. To tylko trudniejsze, odkąd nosi tę zapasową głowę Freddy'ego.
Wiesz, nie widziałem go nigdzie tutaj, więc może poszukasz gdzieś indziej.
Nocny stróżu, skopię ci dupę! Arr, kurwa, arr.
Hej, widziałeś nocnego stróża?
Arr, nocny stróż, dokładnie tutaj!
Wow.
Nie, to tylko Freddy.
Nie, znowu robi ten trik z zapasową głową Freddy'ego! No wiesz, miesza ci w skanerze twarzy! Arr, kurwa! Jeśli jest Freddym, to czemu świeci mi w twarz tą pierdoloną latarką?
Cóż, to oczywiste, straszysz go.
Straszę go! Zaraz wydubię się gały!
Foxy, przestań!
Nie, jestem jedyny w tym pierdolonym miejscu, który przejrzał jego przebranie! Malumboj, weź coś powiedz!
Nie obchodzi mnie, czy jest Freddym. Chcę tylko położyć łapę na jego słodkich, soczystych, podłużnych bateriach.
Mam tego dość! Pokaż mi, że jesteś nocnym stróżem!
To rekwizyt.
Wiecie co? Gdzie jest Freddy? Nie może być dwóch Freddy, racja? Freddy?
Jo.
Dobra, teraz mamy w pokoju dwóch Freddy.
Super!
O mój Boże, Bonnie, bo cię walnę!
Chwilka, co się tutaj dzieje?
Szukamy nocnego stróża.
To jest nocny stróż!
Zdaje się, że to Freddy.
O jasna cholera, ty jesteś Freddy! Ej, gdzie ty idziesz?
Jebać to, wychodzę.
A nie kumam, w czym problem.
Ej, Bonnie, słuchaj. Ej, czekaj. Jaka godzina?
Hej, chłopaki.
Hej, Mangle, jaka jest godzina?
Około 5:59.
5:59! To nocny stróż!
Nocny stróż?
Nocny stróż?
Podaję.
Nie, chłopaki, to ja, Freddy, co nie? O Jezu!